My tu nic nie ten, nie trafimy, nie? Trzymać ci tą butlę?
Nie.
O! Siemandero wszystkim. <laughs> Siemano Johnny, Dazem, Radziu, Kasia, Monia, siema wuja, siemanko. Patrzcie, co myśmy za pogodę trafili. Ja pitole, siema Jolcia. Idziemy. Z małą tu maszerujemy. Zobaczcie, jak mała jest zakapturzona, cała mokra. <laughs> Już wam pokazuję. Arena Verona. Arena Verona. Siema Norberto. Siemandero. Pada, leje. Kurde, tutaj też leje. Niestety jest taka pogoda. Siema Adamo. Siema, siema. Siemandero, witamy wszystkich. Ale to Kasia dzisiaj dopiero się teraz rozpadało. Byliśmy już tu, łazimy yy, dobre trzy godziny i cały czas było fajnie i teraz zaczęło padać. Dzięki Dorotka, o, tu nasza ekipa.
Lecimy dalej. Smoknięci jak kury. Nogi mi smokły.
No. <laughs> Pozdrawiamy Danię. Andrzej, jesteś na live'ie.
Powiem ci, zajebiście jest. Pięć minut przed.
No. <laughs>
Serio.
Fajnie i nieprawda, że deszcz pada. Pozdrowionka i szczęśliwego nowego.
piętnaście, piętnaście minut jeszcze.
Ta arena jest tak stara jak moja żona.
No jeszcze piętnaście minut, ale zobaczcie, jak to wygląda. Pozdrawiamy Rzeszów, Kubuś. Siema Roberto. Siemandero. Jak widzicie, jesteśmy w Weronie. Jesteśmy w Weronie. Dziękuję, dziękuję, dziękujemy wszystkim. Życzymy szczęśliwego nowego roku. Dużo zdrówka, dużo miłości dla was. Aniu, wszystkiego dobrego. Stasiu pisze, hej, Emi, ekipa. <laughs>
Buziaczki, buziaczki, przemoknięci jak te kury. No ale wszystkiego dobrego.
Rafał, siemandero. <laughs> Nie możemy się tam dostać, nie możemy się tam dostać, yy, gdyż
I jeszcze idziemy, Adi, dochodzimy z drugiej strony, obchodzimy całą arenę.
to jeszcze z tamtej pójdziemy. No to chodźcie, no to mamy piętnaście minut, no. Jest yy, tak zorganizowane, że można tylko yy, wychodzić z tej strony. Nie wiem, czy są za duże tłumy tutaj, czy jak, ale yy, jest... Nie możemy wejść, no. Byliśmy już tu wcześniej, ale wyszliśmy się przejść, trochę połazić i teraz nie możemy... Dziękuję, Stasiu. Nie możemy wejść z powrotem tam pod scenę, a scena jest usytuowana przy arenie, czyli przy Koloseum w Weronie. To się nie nazywa Koloseum, tylko arena. Ja tu muszę cały czas patrzeć na moją małą, żeby mi się nie zgubiła, bo taka malutka moja mi tu w tłumie gdzieś zginie. Ja muszę pilnować, żeby mi tu nie porwali jakieś tutaj takiego typu ludzi jak wuja Stanisław, który cały czas chce mi żonę porwać. No, a ja jej nie dam nikomu, bo to jest moje serduszko kochane.
A ci już dzisiaj zapowiedzieli.
Co?
Tomek ci dzisiaj powiedział, że uważaj.
A, no, ja wiem, no.
Żeby ci żony nie porwali. Aha.
<laughs> Dzięki, Elcia, wszystkiego dobrego.
Dzisiaj już wystraszyłeś.
Jolcia, dziękuję. No jesteście we Włoszech, ale co to za Włochy, jak my nie możemy się dostać w tak fajne miejsce i tu chyba też nie wejdziemy, bo tu znowu ludzie stoją. Dziękuję, wuja, pozdrowionka. Tu znowu ludzie stoją i znowu się zblokowało wszystko, jakoś nie możemy, nie możemy wejść. Ta Werona jest tak przepiękna, kochani. W ogóle w nocy jest total klimat. Wszędzie ludzie. Dziękuję, Aras, dziękuję. Czekajcie, podejdziemy tam do... O. Zaraz się zapytamy, czy możemy wejść. Co trzeba? Dziękuję, Biniu. Co?
Jeszcze inna strona.
Jeszcze
Musimy, tu jest wyjście. Musimy jeszcze obejść to dalej, żeby dojść tam do zegara. Idziemy.
do zegara, tak do bramy, jak żeśmy wchodzili. Ja pierdzielę, masakra. <laughs> Dziękuję, Karolina, wszystkiego dobrego, zdrówka dla ciebie przede wszystkim.
<laughs> Mina Tarnogrodzkiego jest najfajniejsza. Ja uwielbiam jego minę, jak on już jest tak załamany.
Jest kurwa zajebiście.
<laughs>
Ja jestem bez piwa.
No to nie trzeba było tyle żłopać. Gdzie one teraz poszły?
No.
Tu jest Ula, dobra. A Emi poszła się pytać? Okej. No, także zobaczcie.
Dobra, chodźcie.
Tu jest wejście.
A, tu jest wejście, dobra. Uwaga, może wejdziemy. Siema Garcia, siemandero. Siemandero, nie wiem, czy nam się uda w ogóle tutaj dostać. Ja pierdzielę. Same parasole. <laughs> Nie, nie przebijemy się chyba. O ja pitole. Dobrze, M I T T.
Co robimy? Tu jest wejście, tylko jak tam się dostać?
A, za dużo, nie?
Idziemy, idziemy pod zegar, obchodzimy na
Ale to jeszcze jest kawał drogi wtedy mamy, nie?
Mogli wejść, to weszli tam, nie? Też nie można.
Za czym kolejka, żeby się dostać na Sylwestra.
Ja pierdolę.
<laughs>
Gdzie mamy minuta?
Nie, nie, nie.
Już sprawdzamy. Możemy.
Dobra, wyjdźmy stąd, bo tutaj się...
dziesięć minut.
Za dziesięć dwunasta.
Idziemy znaleźć sobie jakieś ustronne miejsce, bo tutaj nie ma sensu jest nic.
Nie wejdziemy, Mariusz?
Nie da rady, bo oni
Tak?
Dobra, to lecimy pod zegar, yy, ale
No to Emilka prowadź.
to musimy jakoś szukać tej drogi.
Ja pierdzielę. To się wy...
No to pomyślał, że tyle ludzi w Weronie i w taki deszcz?
No.
No nie.
Najwyżej staniemy gdzieś tam w bocznej.
Nasz, miał być nasz Sylwester, taki wspaniały, yy, no, naszej ekipy, a tu się wpierdolili tak na chama. A nie, no jak to? Widzisz, taki na krzywy ryj i nawet, nawet nie chcą zapłacić.
Tak, chodźcie, staniemy pod murkiem.
Ja pitole. Rafał, wszystkiego dobrego. Co chcecie?
Naprawdę, no tu nie ma żadnego planu, no. Dobra, idziemy gdzieś w bramę jakąś. Jak nie, no ja mówiłam, że my albo obchodzimy i dochodzimy tam,
Ale do zegara my mamy kawał drogi do obejścia. Nie?
to szukamy bramy.
Może nas ten podwiozą.
Policja lokale.
<laughs> Andrzej, załatw, żeby nas podwieźli. Siema Krzysiu, cześć Wejherowskie Wykopki.
Trzeba zostać chyba, gdzieś tu stanąć i...
Miny Sylwestrowiczów. <laughs>
Ale ludzie się bawią.
To jest Sylwester Wodników Szuwarków.
Co?
No już wiesz, że nie przyjedzie? Dzwoniłeś i wiesz, że nie przyjedzie?
O, nie. Zaraz się zacznie nerwówka, kłótnia. <laughs> A mi się podoba. <laughs> A mi się podoba, bo jest fajnie. A no. Siema Manifest, siemandero. Ale żeśmy się wybrali, kurde, bo żeśmy... Przez Andrzeja to jest wszystko. Bo żebyśmy łazili po Weronie, to byśmy teraz tu byli w środku. A że jemu się zachciało łazić po kumplach, to nas do kumpla wyciągnął. No, tak by do kumpla nie mógł iść na browara sobie w inny dzień, tylko w Sylwestra, cholera jasna. Taka prawda. Nie? Taka prawda, bo o, Mart, tak, byliśmy tutaj pierwsi o godzinie dwudziestej pierwszej. I teraz, Andrzej, lecisz po piwo. Słyszysz? Nie odwracaj się. O, już tu policja, lokale, już coś się dzieje. A może lepiej tam nie wchodzić?
Rozbierają barierki.
Co? Okej.
Staniemy, wiesz.
Pewnie, że nie, Jarek. Wszystko jest... To trzeba brać namiętowo. To po prostu jest Sylwester. Tu nie ma się co denerwować, nie ma się co kłócić, nie ma się co wkurzać. Bo wiecie, jaki Sylwester, taki cały rok. Także o mało nos swędzi. To cię nosek swędzi?
Nie.
Na miłość, nie?
Może być.
No. <laughs>
Siedem minut. Leję, zebra.
Mokra Włoszka, prawdziwa mokra Włoszka.
Tak. Jeszcze z rogami.
<laughs> Macie na żywo zobaczyć ten. <laughs> Mokrą Włoszkę. <laughs> Oryginalna. Oryginalna. Co tam Kasia pisała? Mariusz? Nie, to Monia pisała. Powiedz to Mariuszowi, bo ma minę, jakby chciał ich wysadzić.
Cześć Monia, cześć Kasia.
<laughs> Chcesz ich wysadzić?
Pozdrawiam serdecznie. Nie, nie.
Ale torbę ma. A co w tej torbie, ja wam nie powiem.
Nie pokażę, nie?
Przeciwpożarową.
<laughs> Ojej, no.
To jest Pepsi.
Siema Darek, siemandero. Cześć Mariusz.
Pepsi. Odkręcisz mi Pepsi, mogę cię prosić?
To uważa, strasznie gazuje, bo to jest świeże Pepsi.
Chcesz łyka?
Nie, nie, ja, ja jestem pijak, piwa.
Stanie.
Dziękuję.
No już teraz chwilka, chwilka i będziemy witać nowy rok. Zmoknięci jak te kury, ale będziemy witać. No, trzyma.
No i fajnie.
No.
Ale wiesz, że woda to też jest na szczęście, nie?
Nie badałem.
Dziękuję, Iwcia.
Nic nie widzę przez te, przez te okulary.
Dziękuję. <laughs> Wolisz swój balkon? A tam. Który, ja się nie denerwuję, ja mam ubaw z tego. Ja po prostu nie chcę się denerwować. Ja wam życzę, kochani, zostało pięć minut. Ja wam wszystkim, co jesteście yy, na live, życzę wam szczęśliwego nowego roku. Dużo zdrówka, dużo miłości, dużo pozytywnej energii, żebyście cały czas byli tacy, jacy jesteście, bo tu jest na te czterdzieści siedem osób, to jest wiadomo. Yy, ta nasza stała ekipa, także kochani, ja wam życzę naprawdę wszystkiego, wszystkiego, no i przede wszystkim zdrówka, bo zdrówko jest totalnie najważniejsze. Jak mamy zdrowie, to już mamy y, wtedy wszystko, resztę możemy sobie zrobić. Przede wszystkim uśmiechu i przede wszystkim pozytywu. Pozytywu, napełniajcie się pozytywną energią, dawajcie w siebie tę, tą całą pozytywną energię, żeby potem się gdzieś nią dzielić. Ja to zawsze będę powtarzał, bo wiecie, jak robicie też dobro i dajecie uśmiech, to ten uśmiech daje wam również drugi uśmiech i to jest fajniejsze, nie? Zawsze trzeba iść przez życie z uśmiechem, bo jak idziecie z munią, to jest potem trochę lipa i ja coś na ten temat wiem i nie chcę już być smutny, nie chcę już być smutny w życiu, ja jestem tak szczęśliwym człowiekiem i chcę, żebyście wy również byli szczęśliwi, także szczęśliwego nowego roku. <laughs> Nie wiem, czy mogę to powiedzieć o mojej ekipie. Jesteście szczęśliwi? Szampana szykuj. Kto ma tego szampana? No bo to już parę ten zostało.
Kto może, kto może mieć szampana?
Ty masz szampana?
A i kto może mieć piwko?
No to szykuj, ale Mariusz też ma szampana. Szykujcie szampana, no bo to już jest co? Dwie minutki.
Drugiego? Poczekaj.
<laughs>
On nie musi tam przyjechać.
Wow!
To chyba nie wiecie.
Yeah.
Teraz będą odliczać. Darek dziękowa <laughs> na zimne, zimne.
Ale ty żeś zapierdolił tym yy, seredą szampana.
<laughs>
To jest tartagrocki. My chcieli zrobiliśmy. A to oni ci dali.
Oni bez szampana zostali. <laughs> Jakie numeranty. Ja pitole.
Pewna rodzina w Italii została bez szampana.
<laughs> Siema Rybcik. Andrzej dostał do torby szampana, ale od tych znajomych, co byliśmy u nich. A, no to Mariusz, no, a myśmy się rozłączyli, bo nie dało rady przejść, żebyśmy wszyscy przeszli, tutaj dotarli. No i teraz kto ma szampana?
pięćdziesiąt sekund.
Trzymaj!
Gdzie pięćdziesiąt sekund?
Trzymaj kubeczek, trzymaj kubeczek.
Jeszcze nie. Okej, trzymam kubeczek. O! Chciałbym wam pokazać, sam jestem ciekaw, jak będą strzelać, tylko nie wiem, czy to będzie stąd widać. Mam nadzieję, że to będzie gdzieś tutaj walić.
Najlepiej do góry, Andrzej.
Poczekaj, Andrzej, poczekaj.
Nie, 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 w środku, nie.
Jeszcze chwila, jeszcze chwila. Jezus, ci z samochodu walą chyba. Co to są za wariaty? Tu będzie Granda teraz. A nie, Albania. Idzie. Dawaj, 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 dawaj! Nowy rok! <laughs> Szczęśliwego nowego roku! Ja pierdzielę! <laughs> A, szczęśliwego nowego roku.
Szczęśliwego nowego roku!
Szczęśliwego. O Jezu, dziękujemy. Emilka nasza kochana, szczęśliwego. Ja pierdzielę, ale petarda. Mariusz! Możemy się pocałować i tak. Szczęśliwego nowego roku. <laughs> Jak się chłopy całują, to deszcz będzie padać.
Ta, to musi być.
Wszystkiego szczęśliwego nowego roku. <laughs> Ja pierdzielę.
Dobrze jest, Andrzej, nic się nie dzieje.
Angie, kochany, szczęśliwego.
Zdrówka, zdrówka.
Zdrówka.
Kurwa, wyjazdy pod kurwa.
Wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego, zawsze tak pięknie. Marta, wszystkiego dobrego.
Zdrowia!
Najlepszego. Zdrówka i pozytywnego zawsze. I Marek, mamy dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Widać nowy rok, nie ma, nie ma złej pogody.
Mimo złej pogody.
To tacy przyjaciele, macie Andrzejego,
To nie jest ważne to, że deszcz pada, że wiatr wieje. Ważne jest to, gdzie
Patrzcie! Kochani, impreza na całego, ognie sztuczne, pada deszcz, ludzie mokną, ale
No i fajnie, kochani, wszystkiego dobrego dla was. Wszystkiego dobrego jeszcze raz. Ja.
w nowym roku!
nie ma. I powiem ci tak.
Ale szczerze.
Ale szczerze,
Ale szczerze.
ale szczerze, Ja cię szanuję.
Pada deszcz!
Ja cię szanuję. Nieważna jest pogoda, nieważne, że pada deszcz.
Najważniejsze jest humor i towarzystwo.
No.
No.
I tego wam wszystkim w nowym roku życzymy.
Wszystkiego dobrego jeszcze raz. Szczęśliwego nowego roku. Wow!
Tak.
O. Mała filmy nagrywa.
Otwieramy kolejny.
Wow!
I lawa poszła. Jaka zadyma, nie? <laughs>
Ja! Mega!
Jaka zadyma. Kochani, jeszcze raz, najlepszego dla was. Wszystkiego dobrego. Byliśmy na żywo, złożyliśmy życzenia, tak jak wam obiecywałem. Także jeszcze raz. O! <laughs>
Arkole! Poczekajcie! Widzicie Arkole? Jest, jest Arkole!
O! O! To jest wasz szampan?
Kochani, tak, Arkole z naszej miejscowości. Mamy szampana, pije.
O!
Zdrówka!
Happy New Year! Wszystkiego dobrego. Kochani, jeszcze raz dziękujemy wam ślicznie. Dziękuję wam jeszcze cały czas za ten cały rok, cały mega zarąbisty rok, że byliście, że cały czas jesteście, za tę każdą obecność. I my idziemy bawić się dalej. Gdzieś tu z ekipą, bo nie wiem, wszyscy są zmoknięci. Idziemy kombinować, co dalej, czy gdzieś na jakieś tańce, czy coś. Przytrzymasz mi, mała, na chwilę?
Trzymam mami.
Także wielkie buziaczki dla was. Wszystkiego dobrego. O, piękne miny. <laughs> Każdy szczęśliwy. Dziękujemy wam jeszcze raz. Bawcie się. Do zobaczyska na następnych live'ongach, na następnych filmach. Jeszcze raz szczęśliwego nowego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Nara! Już dziękuję. <laughs>